Witajcie. W rzeczywistości nie wszystkie zwierzęta zachowują się tak zwyczajnie, jak wiele osób myśli. Niektóre z nich swoim zachowaniem są w stanie zaskoczyć niejednego. Ale czy nietypowe zachowania są dla nich normą? Czy może coś dzieje się z przyrodą? Zgodzicie się chyba, że to dość nietypowe, gdy jaszczurka wystrzeliwuje z oczu krew. Jaszczurki frynosomy, gady żyjące głównie w południowej części Ameryki Północnej, wykształciły niezwykle ciekawy mechanizm samoobrony przed naturalnymi wrogami – kojotami. W sytuacji zagrożenia gad może wystrzelić z kącików oczu krew na odległość pięciu metrów. Dzieje się tak poprzez blokowanie odpływu krwi z głowy, co zwiększa w niej ciśnienie krwi i powoduje pękanie drobnych naczynek wokół powiek. Taki rozwój wydarzeń jest dla drapieżnika zaskakujący, a sam smak krwi jaszczurki nieprzyjemny. Zwłaszcza jeśli należy on do rodziny kotów lub psów. Jednak taka ochrona nie działa na ptaki drapieżne, więc frynosomy mogą łatwo paść ich łupem. Już nigdy nie będziecie mogli spokojnie oglądać słońca nad oceanem i nie myśleć przy tym o rekinach. Okazuje się, że żarłacze białe wykorzystują blask słońca o zachodzie, aby wytropić swoją zdobycz. Po prostu chowają się w odbiciach jasnego światła. Surfuję codziennie i każdego ranka obserwuję, jak słońce wschodzi nad wodą, mówi Charlie Haveniers z Uniwersytetu Flinders w Australii. Odbicie słońca jest znacznie jaśniejsze niż samo słońce, więc atakujący rekin jest trudny do zauważenia, nawet ponad wodą. Rekiny zmieniają taktykę polowania w zależności od pory dnia. Przynajmniej te żyjące u wybrzeży Australii Południowej. Grupa badaczy, która obserwowała zachowanie tych zwierząt, odkryła ciekawy fakt. Rano i wieczorem rekiny ustawiają się pod słońce. Ichtiolodzy doszli do wniosku, że taka pozycja sprzyja polowaniu. Po pierwsze, rekiny są wówczas mniej oślepione przez światło słoneczne i lepiej widzą zdobycz, a po drugie, same stają się dla ofiar mniej zauważalne. Jak wiadomo, niektóre ptaki żywią się rybami, ale okazuje się, że bywa też i na odwrót. Na przykład sumy lubią mięso gołębi. Natura naprawdę potrafi nas zaskoczyć. Sumy żyjące w rzece Tarn na południu Francji uwielbiają ten dziwny jak na ryby przysmak. Europejski gatunek suma to największa ryba słodkowodna na naszym kontynencie.
Jego długość waha się od jednego do półtora metra. Aby złapać gołębia, sum po cichu do niego podpływa i, jeśli to konieczne, goni zdobycz, a następnie chwyta niczego nie podejrzewającego ptaka i spokojnie go zjada. Co ciekawe, jak się okazało podczas badań, sumy prawdopodobnie nie widzą samych gołębi, ale czują ich ruch po falach w wodzie. Naukowcy i eksperci próbują dowiedzieć się, dlaczego sumy polują na ptaki. Być może dlatego, że w rzece jest mniej pożywienia. Populacja ryb wzrosła i nie może już żerować w rzece, więc drapieżniki słodkowodne wymyśliły nowy rodzaj pozyskiwania pokarmu. Inna wersja naukowców sugeruje, że ryby ewoluowały i znalazły bardziej wyrafinowany sposób polowania. Wszyscy dobrze wiemy, że nie należy naruszać terytorium dzikich zwierząt. W końcu zwierzęta mogą potraktować człowieka jako zagrożenie i go zaatakować. A jedyne, czego chcą, to tylko tego, aby intruz jak najszybciej opuścił ich terytorium. Ale czy wiecie, że samce niedźwiedzi czarnych są prawdziwymi prześladowcami? Samice baribalów, owszem, mogą zaatakować człowieka, ale wtedy, gdy uznają, że stanowi on zagrożenie dla ich potomstwa. O wiele bardziej przerażające są samce amerykańskich niedźwiedzi, które potrafią upatrzeć sobie ofiarę, długo uparcie i niemal bezgłośnie ją tropić, a potem błyskawicznie zaatakować. Okazuje się, że zawód ochroniarza wykonują nie tylko ludzie. Na przykład pająki zatrudniają w roli ochroniarzy inne drapieżniki. Oczywiście same drapieżniki nie są tego świadome. Wielu członków należących do rodziny pająków jest jadowitych, ale niewielu potrafi dość mocno ugryźć, dlatego stawonogi te muszą używać sprytu. Na przykład małymi pająkami skakunowatymi, żyjącymi w Azji Południowo-Wschodniej, Phintella piatensis, lubią przekąsić niewielkie drapieżniki, takie jak mrówki tkacze czy pająki rozsnuwacze. Te ostatnie budują nawet sobie mieszkanka w pobliżu skakunów, aby mieć bliżej do pożywienia. Jednak skakuny nie są głupie i nauczyły się wykorzystywać wrogów jako własnych ochroniarzy. W tym celu organizują sobie lokum nad gniazdami mrówek tkaczy, które z kolei lubią schrupać również rozsnuwacza, odwiecznego wroga skakunów. Choć wszyscy żyją w sąsiedztwie, to niektórym pająkom skakunowatym udaje się przetrwać, dzięki czemu tradycja osiedlania się w pobliżu drapieżników przechodzi z pokolenia na pokolenie.
Czy wiecie, że nietoperze wampiry potrafią biegać? Mimo że świetnie latają, okazuje się, że są również dobrymi biegaczami. Zmniejszając prędkość lotu, nietoperze opadają na cztery łapy i skaczą, osiągając prędkość siedmiu kilometrów na godzinę. Mówi się, że te wampiry to ślepe i krwiożercze potwory ze skrzydłami. Biorąc pod uwagę ich niezwykłą dietę, a żywią się wyłącznie świeżą krwią ssaków, oczywiste jest, że nietoperze wampiry otrzymały swoją nazwę od bohaterów europejskich legend. Im więcej jednak dowiadujemy się o tych zwierzętach, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, że stworzenia te niezasłużenie cieszą się złą sławą. Wampiry na przykład chętnie dzielą się jedzeniem i to nie tylko z członkami rodziny, ale także z przyjaciółmi. Pod koniec lat siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych Wilkinson i jego asystent spędzili setki godzin obserwując dziuple drzew w Kostaryce i zauważyli, jak jeden wampir przekazuje krew drugiemu do pyska. W wielu przypadkach były to matki, które karmiły swoje potomstwo krwią. Często jednak więzi rodzinne między dawcą a biorcą nie były oczywiste. Wyglądało na to, że te dwa osobniki przebywały ze sobą częściej i dzięki temu łączyła je relacja opiekuńcza. Wiedzieliście, że pszczoły gotują żywcem szerszenie? Ale wcale nie po to, aby je zjeść, ale w ten sposób starają się przed nimi bronić. Ogromny szerszeń azjatycki jest owadem bardzo niebezpiecznym. Nic dziwnego, jego rozmiar osiąga wielkość ludzkiego kciuka. Owad ten w ciągu minuty potrafi zabić czterdzieści pszczół miodnych. Ale pszczoły japońskie nauczyły się bronić przed groźnym drapieżnikiem. Ich sekret jest prosty. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Gdy szerszeń atakuje, rój pszczół nie ucieka w popłochu, lecz przeciwnie. Otacza go jak najbliżej, tworząc gorącą pszczelą kulę. Temperatura wewnątrz takiej kuli osiąga czterdzieści siedem stopni Celsjusza, a szerszeń dosłownie gotuje się w niej żywcem. Oczywiście kilka pszczół bohatersko umiera, ale większość owadów pozostaje nienaruszona. Okazuje się, że szpaki mają zdolność naśladowania dźwięków. W związku z tym naukowcy postanowili dowiedzieć się, czy ptaki te będą w stanie opanować złożone struktury gramatyczne, właściwe tylko dla ludzkiego języka. Odpowiedź okazała się twierdząca. Jednak, aby to osiągnąć, trzeba będzie znaleźć mnóstwo cierpliwości i czasu. Naukowcom wyszkolenie ptaków w rozpoznawaniu i rozumieniu niektórych konstrukcji gramatycznych zajęło kilka miesięcy. Wprawdzie szpaki nie potrafią ich używać, aby odpowiadać na pytania, ale według naukowców to tylko kwestia czasu. I to wszystko na dziś. Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i nie zapomnijcie podzielić się naszym filmikiem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.